Witamy w Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku. Zapraszamy Was w tym krótkim filmie na taką podróż po naszym centrum. Oczywiście robimy to dlatego, że chcemy zachęcić dzieci i młodzież do korzystania z naszej oferty, do korzystania z oferty sekcji, które działają w naszym centrum, o których dzisiaj sobie trochę powiemy. Na samym początku jesteśmy w takim miejscu, do którego trafiają wszyscy ci, którzy do naszego centrum przychodzą. To jest nasz taki, można powiedzieć, sekretariat, miejsce, w którym się tak naprawdę z naszymi gośćmi witamy. Za chwilę pójdziemy sobie, zaczniemy od sali leśnej i sobie pokażemy, co tam tak naprawdę w naszym centrum można zrobić. Zapraszamy dzieci i młodzież, która lubi eksperymentować, lubi przeprowadzać różnego rodzaju doświadczenia, która lubi, łącząc pewne substancje, tworzyć coś nowego. Za chwilę tutaj Wam pokażę, jak można zrobić taki zupełnie prosty wulkan. Na zajęciach w sekcji Klub Młodego Odkrywcy, w sekcji Mały Chemik będziecie też takie eksperymenty wykonywali. Do tego, żeby zrobić sobie taki domowy wulkan, wystarczy nam trochę wody. Musimy wlać trochę płynu do mycia naczyń. Wsypać trochę sody oczyszczonej, czyli takiego produktu, który każdy z nas w kuchni powinien posiadać. I teraz zobaczcie, połączyliśmy kilka różnego rodzaju substancji, natomiast nic się nie dzieje. Do tego, żeby coś się zaczęło dziać, żeby ten wulkan nam dokonał erupcji, można powiedzieć, potrzebny nam jest zwykły taki spirytusowy ocet. Mamy w tym momencie pokazaną erupcję wulkanu. Zrobiliśmy to, połączyliśmy tutaj zarówno coś, co możemy się dowiedzieć na naszych zajęciach właśnie w centrum związanych z geografią, z budową też geologią, z budową kuli ziemskiej, a do tego jeszcze łączymy chemię, czyli połączenie kilku różnych substancji powoduje, że coś się nam z tymi substancjami zaczyna nowego dziać.
Jesteśmy w naszym laboratorium. W Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior mamy też laboratorium, czyli miejsce, w którym możemy między innymi pod mikroskopem obserwować różnego rodzaju preparaty. Akurat ten preparat, który oglądam teraz pod mikroskopem, który widać tutaj na monitorze, w laptopie, który stoi koło mikroskopu, to jest nasza krew, ludzka krew. To, co normalnie nie możemy zobaczyć gołym okiem, natomiast krew jest świetnym takim materiałem do określania różnego rodzaju parametrów życiowych. To, czy organizm nasz właściwie funkcjonuje, czy jest zdrowy, czy jest chory, to wszystko często możemy w krwi wyczytać. I tak naprawdę w naszym Centrum Edukacji na zajęciach, w sekcjach, na zajęciach różnego rodzaju możemy rzeczywiście zobaczyć ten mikroświat, zobaczyć to, co nie widać na co dzień gołym okiem, czy to jest kropla wody, czy to jest kropla krwi, czy to jest kawałek rośliny, czy to jest kawałek na przykład jakiegoś bardzo małego organizmu, to to wszystko pod mikroskopem u nas w centrum na zajęciach możecie zobaczyć. Jesteśmy w sali akwaryjnej, w sali, w której też prowadzimy różnego rodzaju zajęcia, w której pokazujemy to, co możemy spotkać w naszych jeziorach i rzekach, między innymi w rzekach i jeziorach Pojezierza Drawskiego, czyli terenu, na którym tak naprawdę mieszkamy. Jeżeli są osoby, które gdzieś kiedyś miały do czynienia z rybami, to zapewne rozpoznają tą rybę, którą trzymam w rękach. Natomiast na pewno też osoby, które nigdy z rybami nie miały do czynienia, tą rybę rozpoznają, bo jest to tak, rzeczywiście jest to jeden z symboli naszego miasta, to jest jesiotr, którego mamy w herbie, którego dumnie trzyma czarny gryf. To jest ryba, która kiedyś na naszych terenach tutaj występowała. W tej sali, w której się teraz znajdujemy, w sali akwaryjnej, realizujemy różnego rodzaju zajęcia właśnie pokazujące tak to, jak funkcjonują ryby. My mamy tutaj w tych akwariach oddany ekosystem jeziora. Nie musimy się zanurzać, nie musimy ubierać stroju do nurkowania, nie musimy próbować łapać, szukać tych ryb w jeziorze, natomiast w tych akwariach możemy u nas w centrum tego typu atrakcje zobaczyć, możemy te ryby oglądać, możemy zobaczyć, jak ryby funkcjonują, dowiedzieć się tego, czy ryby śpią, dlaczego ryby nie mają powiek, jak ryby reagują na otoczenie, czy czują, czy słyszą, jak to w tym momencie z nimi jest. Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć na zajęciach w sali akwaryjnej w Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku. Na zajęciach w Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku dowiecie się też o tym, jak produkować energię elektryczną, czyli energię, bez której sobie nie wyobrażamy naszego dzisiejszego funkcjonowania. Wszystkie urządzenia elektryczne, których w domu z nas ma każdy kilkanaście sztuk, no nie działałyby, gdyby nie energia elektryczna, gdyby nie prąd, który najczęściej produkowany jest w przypadku naszego kraju z węgla. Produkcja energii elektrycznej z węgla powoduje z jednej strony zanieczyszczenia środowiska, a z drugiej strony powoduje to, co znacie z mediów, czyli zmiany klimatu. Te zmiany klimatu, emisja dwutlenku węgla to jest wszystko spowodowane tym, że paliwa kopalne, które są przekształcane w energię elektryczną, niestety nam ten klimat coraz bardziej zmieniają. Tego typu zajęcia też w naszym centrum prowadzimy. Natomiast tutaj w tej sali, w której się znajdujemy, sala odnawialnych źródeł energii, zwana przez nas salą zieloną, pokazuje, jak prąd wyprodukować, natomiast żeby zrobić to jak najbardziej w zgodzie z przyrodą. Ja siedzę na rowerze. Ten rower nie jest takim do końca zwykłym rowerem, bo jest to rower, w którym jest zamontowana prądnica, czyli urządzenie, które zamieni siłę moich mięśni, siłę moich nóg, którymi będę ten rower wprawiał w ruch, zamieni w energię elektryczną. No jest to dosyć trudny proces, dosyć ciężki proces, natomiast no, udaje się to generalnie zrobić. Jak widzicie tutaj na tym panelu między tymi rowerami zaczęła mi się świecić dioda LEDowa, czyli doprowadziłem do niej prąd. Nie zanieczyszczyłem środowiska, natomiast prąd mam. Jest to, oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, no te ilości energii elektrycznej, które produkujemy na co dzień, no niestety taki rower nam nie wystarczy, ale od czego są tak naprawdę ogniwa fotowoltaiczne, kolektory słoneczne, od czego są turbiny wiatrowe, o tym wszystkim też w naszym Centrum Edukacji możecie się dowiedzieć, przychodząc do nas na zajęcia. Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior to nie tylko zajęcia w środku, w budynku, w pomieszczeniach różnego rodzaju, to też zajęcia na zewnątrz. Prowadzimy w naszym Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior zajęcia w sekcjach żeglarskiej, nart wodnych i wakeboardu i błękitny patrol, czyli ratownictwo wodne i tak zwana sekcja złów i wypuść, czyli wędkarze. I tutaj jesteśmy akurat przy optymistach, przy tym podstawowym sprzęcie, na którym młodzi adepci żeglarstwa mogą się szkolić. Dysponujemy zarówno takimi łodziami, jak tutaj widać, czyli optymistami. Później osoby, które potrafią pływać na optymiście, przesiadają się na łódź, która się nazywa Laser Pico, a ci, którzy zupełnie nie potrafią pływać, w tym roku wprowadzamy nowe zajęcia, które będą również realizowane w okresie jesienno-zimowym, ponieważ kupujemy w tym roku symulator do nauki żeglarstwa, który będziemy wykorzystywali w pomieszczeniach w okresie, kiedy nie będzie można pływać. Także też zapraszam osoby, które chciałyby poczuć wiatr w żagle, do naszego Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w celu wzięcia udziału w tych zajęciach. Te zajęcia też prowadzimy wspólnie z klubem żeglarskim Orle, więc też istnieje możliwość na przykład przez osoby, które rzeczywiście łykną tego żeglarskiego bakcyla, wzięcia udziału w różnego rodzaju regatach. Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior, Zespół Placówek Oświatowych, bo tak brzmi pełna nasza nazwa, to także bursa szkolna numer 2. To jest bursa szkolna, która została uruchomiona 3 lata temu, właśnie między innymi w naszym centrum, w której mieszkają uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Księżnej Elżbiety w Szczecinku. Mamy, z racji tego, że mamy już ponad 90 osób w bursie u nas mieszka, mieścimy się w dwóch lokalizacjach, na Mickiewicza 2 i na ulicy Wiatracznej. Młodzież, która tutaj u nas mieszka w bursie, jest pod opieką wychowawców, prowadzone są różnego rodzaju działania profilaktyczno-wychowawcze. Mają możliwość tutaj nauki, uczęszczania na różnego rodzaju inne zajęcia dodatkowe. No i mam nadzieję, że ten czas miło tutaj u nas spędzają. Tak jak powiedziałem, głównie mamy tutaj wychowanków z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Księżnej Elżbiety w Szczecinku.